Po ciężkiej podróży, naprawdę ciężkiej, ale mogło być gorzej.
Kosmiczną. A cukier?
<clears throat> W sumie mogło być gorzej. Trzeba sobie przynieść. Siedliśmy na kawkę w bardzo ładnych okolicznościach przyrody, nad fontanną w Gdańsku. Zostawiliśmy bagaże w przechowalni i postanowiliśmy pójść trochę na miasto. Lemoniadę. A my kawę po turecku i nawet się udało dostać prawdziwą kawę po turecku, a nie z ekspresu.
Czemu to się nazywa kawa po turecku?
Bo my rano pijemy tylko taką sypaną.
Gazowana woda to jest.
Tak? Dobre? Hmm?
Smakuje jak jakiś
Mielony to jest taki słodki bardzo czasami.
Dla ciebie słodkie?
Chcesz spróbować?
No, spróbuję.
Smakuje jak lizak cytrynowy.
A mój jak lizak arbuzowy.
Ojej.
Mój smakuje jak lizak
Ojej. Zimne.
A chcesz spróbować mój?
kolowy.
Dobra, pijemy.
Proszę żono kawę.
Dziękuję bardzo.
Z takiej kawy w życiu nie piłem.
Kwaśne, moje to jest kwaśne.
Moje jest dobre.
To nie
A wasza kawa jak?
Kawa dobra.
A wiecie, że ja wczoraj wieczorem wypiłam kawę, dlatego nie mogłam zasnąć?
Tak jak mówiłam, jesteśmy w Gdańsku po długiej podróży i nielekkiej. Zostawiliśmy bagaż w przechowalni. No i teraz idziemy na miasto, pochodzić trochę, no i jedziemy dalej nad morze. Wypiliśmy kawkę, dzieciaki jakąś lemoniadę. No i lecimy dalej. Teraz już po kawie się troszeczkę lepiej czujemy, także możemy dalej lecieć.
Poranny prysznic. Kaczuszki nawet w takim kanale od Starego Młyna. Zachwalicie swojego nie znacie. Kamienica prawie jak w Barcelonie. <laughs>
Mamo, dlaczego to jest troszeczkę złote?
Piękna.
Patrzcie, jak to się nazywa. Skład rzeczy ładnych.
Mhm. Skład rzeczy ładnych. <laughs> Fajne. To są te ładne rzeczy. No są ładne. A piękny ten budynek.
Jest przepiękny.
Naprawdę. Spojrzałam na menu pierwszej lepszej restauracji tutaj na Starym Mieście, gdzie było to menu wystawione. I całkiem to jest ciekawe, bo są krążki kalmarów, małże panierowane, krewetki, szprotki. Taka deska piwna dla dwóch osób, kalmary, szprotki, małże, frytki. 79 zł. Myślę, że to dobra cena. A żałuję, że nie jest później. <laughs> Chętnie bym zjadła coś takiego. Jest i Neptun. Jesteśmy nad Motławą, ale jest tyle wycieczek już. Jakoś tak później w południe, po południu to po prostu chyba tutaj się nie da przejść. Tyle zagranicznych wycieczek. Ale tak to jest przyjemnie. Nie ma tak jeszcze dużo ludzi. Oprócz tych właśnie dużej ilości wycieczek. Może sobie usiądziemy tutaj, coś wypijemy.
No i jedziemy dalej. Tutaj te stare kamienice po tej stronie, a po tej stronie nowoczesne budynki. Na kajaczku sobie płyną. No pięknie tu jest. Dawno nie byłam w Gdańsku, bardzo dawno. Zachwycam się, jakbym była pierwszy raz.
No.
Usiedliśmy na śniadanie.
Nie spadł.
Teraz czekamy. Przyszło nasze śniadanko angielskie i burgery śniadaniowe z jajkiem.
No, Krzysiu.
Nie umiem kroić takich bułek.
Fasolka, jajko sadzone, frankfurterki, boczuś, pomidorki. Jedliście kiedyś burgera z jajkiem?
Nie.
Nie.
Weź normalnie sobie na dół.
Nie, nie. W McDonaldzie takie są.
Tak, dorwali.
No, rzućcie i stańcie koło pana. Idźcie, idź. No idź. No, idź. No idźcie do niego, idźcie. <laughs> Brawo, Krzysiu.
A przyszliśmy po nasze bagaże. Zostawiliśmy w takiej bagażowni, w takiej skrytce
O, kręć, kręć, kręć. O.
za 25 zł. I to jest na całą dobę, ale my oczywiście całej doby nie potrzebujemy. Zabieramy nasze bagaże.
A tylko na pani na dobę, nie?
To jest duża skrytka, największa.
Na całą dobę. Kiedy pani weźmie, to weźmie. 15 minut.
Dobra, wyciągamy.
Ja tak jest.
Mam swoją.
Mieliśmy szczęście, że przyszliśmy rano z tym wszystkim, bo teraz jak odbieramy, to wszystkie szafki są już zajęte. Tylko nasza wolna, <laughs> ta, którą opuszczamy.
Dobra, na bok, na bok.
A tak wszystkie są zajęte. Dobra, jedziemy.
Cześć. My jesteśmy już w miejscu docelowym, nad morzem, dokładnie na Mierzei Wiślanej w Stegnie. Przyjeżdżam tutaj czasami dlatego, że od dziecka tutaj jeździłam, dlatego, że ja pochodzę z Elbląga. Teraz mieszkam na Podhalu, dlatego, że stamtąd pochodzi mój mąż, a ja jestem z drugiego końca Polski, z Elbląga. Więc tutaj na Mierzeję Wiślaną zawsze mieliśmy blisko i od dziecka tutaj przyjeżdżaliśmy, bo tak około 40 km, no to praktycznie można przyjechać sobie tylko w ciągu dnia, posiedzieć sobie troszeczkę na plaży i wrócić do domu. Przyjeżdżaliśmy też na weekendy, albo nawet takie dłuższe, czasami też i wyjazdy. Dlatego mam sentyment do tego miejsca i dlatego tutaj też czasami przyjeżdżamy. Pogoda jest fajna, no nie ma jakiegoś upału, ale jest no, w miarę ciepło. Troszeczkę jest zachmurzone, ale i słońce też wychodzi. Także no, pogoda jest taka umiarkowana, ale fajna jak na tą porę roku, nie ma co narzekać. My tutaj jesteśmy w takim miejscu, gdzie nie jest taki super <laughs> luksusowy hotel czy kwatera. To są takie kwatery prywatne, w którym no, standard jest taki sobie, ale jest tutaj bardzo fajny teren, ogrodzony, jest jakiś plac zabaw dla dzieci i jest taki fajny basen. Nie jest duży, ale też nie jest taki mały, że nawet dorosłe osoby mogą sobie popływać. I ten basen jest przykryty taką pleksą <laughs> jakby. Nie jest to też jakiś tam super już stanie ten basen, ale na takie potrzeby, żeby dzieciaki się popluskały, popływały sobie, pobawiły się, to nam wystarcza. A plus właśnie tego jest taki, że nawet jak pogoda nie jest najlepsza, nawet jak pada deszcz albo nie ma wysokiej temperatury, to można się tam kąpać, dlatego że pod tą kopułą taką <laughs> z tej pleksy jest ciepło. Taka szklarnia troszeczkę, ale to jest fajne. Także dzieciaki już wczoraj były, przyjechaliśmy wczoraj i wczoraj to był taki dość, no wiadomo, trudny dzień po tej całonocnej i nielekkiej podróży. Jak już dojechaliśmy na miejsce po 8 rano, jakoś byliśmy w Gdańsku głównym i poszliśmy sobie troszeczkę, zostawiliśmy bagaże w przechowalni i poszliśmy sobie troszeczkę pozwiedzać Gdańsk, dlatego że moje dzieciaki chyba nigdy właśnie nie były w Gdańsku, jakoś tak nigdy, zawsze przejeżdżaliśmy przez ten Gdańsk, a nigdy go nie zwiedzaliśmy, mąż chyba też. Więc poszliśmy sobie pozwiedzać te główne punkty, po Starym Mieście pochodziliśmy, poszliśmy do Neptuna, nad Motławę. Nad Motławą zjedliśmy pyszne śniadanie. No i pozwiedzaliśmy właśnie i około 12:01 Zmierzaliśmy tutaj w kierunku właśnie już tego naszego tutaj miejsca docelowego. Jechaliśmy autobusem PKS-em i to też było coś nieprawdopodobnego, bo po prostu było 100 osób chyba czekało na ten autobus. Później się okazało, że wszyscy się pchali, oczywiście, no coś dziwnego w dzisiejszych czasach. I okazało się, że później jednak podstawili już dwa te autobusy, żeby każdy mógł się zmieścić, ale no wyglądało to tak troszeczkę, <laughs> że nie byliśmy pewni, czy w ogóle pojedziemy. I jak już dojechaliśmy, no to wiadomo, że ten dzień był taki troszeczkę no, tacy zmęczeni i tak dalej, więc w końcu nie pojechaliśmy nawet nad morze. Mieliśmy jechać wieczorem na zachód słońca, ale właśnie wieczorem gdzieś tam naokoło zaczęły chodzić burze, trochę padało, było zachmurzone, więc zachodu słońca i tak by nie było i bez sensu było zmoknąć, więc już nie poszliśmy, poszliśmy wcześniej spać. Oglądaliśmy siatkówkę, ale nawet nie obejrzeliśmy do końca, bo właśnie wszyscy posnęliśmy chyba po 20 <laughs> godzinie. Wszyscy usnęliśmy, a rano już dzisiaj o 5 ja się obudziłam. A dzieciaki poszły właśnie wczoraj jeszcze troszeczkę na basen. Przeszliśmy się tutaj po okolicy, no i taki to był właśnie ten pierwszy dzień. A dzisiaj już oczywiście oni byli już rano na basenie, byli na takich trampolinach. I teraz, ponieważ właśnie wcześniej wstaliśmy, zjedliśmy wcześniej śniadanie, to jest godzina 12, a już jesteśmy głodni, więc idziemy teraz na obiad i zjemy rybkę. Nadmorską rybkę, flądrę, dorsza. I mamy tutaj w sumie w Stegnie dwa takie miejsca, w których naprawdę warte są polecenia, że to jedzenie jest dobre, świeże i niedrogie. I chcemy obalić mit, że <laughs> jedzenie nad morzem jest takie strasznie drogie i po prostu, znaczy oczywiście w niektórych miejscach tak, ale myślę, że te właśnie dobre miejsca, pozytywne trzeba wspierać, trzeba pokazywać, trzeba się dzielić takimi informacjami, więc pokażę, ile zapłacimy i co zjemy. Jest taka tutaj lokalna, można powiedzieć rodzinna restauracja. Także pokażemy, że jest dobre <laughs> i że nie trzeba zapłacić majątku, żeby zjeść rybę nad morzem. Po prostu trzeba wybierać dobre miejsca. Także idziemy na obiad. A później pójdziemy w końcu nad morze, bo zapomniałam to dodać, że w końcu trzeba się przywitać z morzem. O, tutaj jest taka sala duża z lustrami, bo tutaj chyba wynajmowali do jakiegoś tańca czy do czegoś tą salę. Znaczy to jest taka hala, można powiedzieć, ale fajnie, jest zadaszona. Jest ping-pong, są piłkarzyki. O, jest rower. <laughs>
Ej, to
Ja nigdy nie widziałam, jak jeździłeś na rowerze. <laughs>
Kiedy?
Chodźcie, pogram z wami. Czekaj. Gdzie? Czekaj. Ustawię kamerę.
Gramy razem?
Uważajcie tylko na kamerę, tak?
Ale dziwne te piłkarzyki są tak.
O.
Siema. Ty zacznij, bo ja się boję.
No, dawaj. No dobra, powiem.
A umiesz grać?
Umiem.
Ja też umiem. No tak. Tak, ja znam.
Nie, będziecie sobie wyrywać, a nikt nie odbije.
No zobaczymy.
To będzie jeździł w kółko.
Yeah.
Umiem tylko być nowy rok, albo...
O, dobrze. O, już 1-1. A serwować musisz nauczyć. Tak, żeby się odbił tu i tu. Dobrze.
1-0.
O! 1-1. No, serwować umiesz już. Super. 1-0 dla 2.
Dawaj.
3-0 dla mnie.
Nie naciągaj się.
Robi się,
Jest.
4-0.
4-0.
Odejdźcie od tego stołu.
Odejdź.
Metr.
Idę ja trzecią chodzą piłkę.
Tak, teraz ja.
Ja 1-0.
Jest taki bardzo charakterystyczny dom odremontowany. Taki po niemiecki, na zielono. A gdzie oni przeszli? Aha. A tutaj są właśnie te trampoliny. To one już są tutaj, o Jezu, 20 lat chyba. <laughs> Jak nie więcej. Sklep z bursztynem, z biżuterią. Tutaj jest Gminny Ośrodek Kultury w Stegnie i kino. Mam nadzieję, że mnie słychać. Bo tutaj jeżdżą auta, jest głośno. I kino w Stegnie. I tutaj też było kiedyś Muzeum Klocków Lego. Byłam z dziećmi. Kino 9D. Muzeum Klocków Lego. No, też ciekawe. Są jakieś tam grosze, wstęp kosztował 5 zł czy coś takiego. Bursztyn wszędzie oczywiście. Gofry. O, gofry tutaj są dobre. Dzieciaki mają obiecane dzisiaj gofry. My tu do pirata.
Rybki zamówione.
Witamy na rybce.
O, no?
Nie.
Nie, to do państwa. Fajne jest tutaj to, że oni pokazują rybę, jaką się chce zjeść, znaczy jaką proponują. I trzeba zaakceptować po prostu wymiar, że tak powiem, tej ryby, no bo wiadomo, że ryba jest na wagę. Także pokazują ci, którego fileta usmażą. No i zgadzasz się albo nie, nie? Bo czasami jest tak nad morzem, że chce się zjeść jakąś normalną porcję, a bo wiadomo, jeszcze jakieś frytki, coś tam do tego, a oni takiego za prawie kilogram <laughs> jakiegoś dadzą rybę i trzeba za to zapłacić. A jeszcze często jest tak, że ważą po prostu już usmażoną rybę, a powinno się ważyć rybę surową. I oni tutaj, właśnie tu gdzie jesteśmy, ważą rybę surową, a nie usmażoną z tłuszczą, z panierką i tak dalej. Także dla wielki plus za to.
Bo ja tak zrobiłem.
Znaczy tak powinno być wszędzie, ale niestety nie jest. Trzeba na to zwracać uwagę, można się po prostu zapytać, czy ważą rybę surową, czy usmażoną. Bo to jest zasadnicza różnica.
I Mesefowi?
No już się robi ruch. Oni mają tu otwarte od 12 do 18, tylko w porze obiadowej. My jesteśmy trochę po 12, no i zaczyna się już ruch, nie? Myśleliśmy, że będziemy pierwszymi klientami, ale nie jesteśmy pierwszymi. Zupa z łososia, rosół z łososia. Zamówiliśmy jeden, bo dzieciaki nie chciały zupy, a my sobie wzięliśmy na pół, żeby spróbować. Na pewno będzie dobra. Ale tutaj to jest... Ty zawsze nie kręcisz nosem na zupy rybne, ale ja kiedyś ugotowałam, pamiętam, i ci smakowała.
Nie. Powiem mamie.
Pamiętasz to?
Komu?
Zupa z ryby musi być pikantna i dobrze doprawiona. Po prostu to jest...
A czemu musi być pikantna?
No, żeby miała smak. Taki charakterystyczny.
Dobre?
Jak?
Chcę spróbować. Tylko bez mięska. Ja też chcę spróbować, tylko bez smakuje.
Nie? Dobra.
No jest tak ono.
Czuć rybę.
No a co ma być czuć? No to jest zupa z ryby. Ale czy jest smaczna, czy nie?
Nie.
Smaczna na pewno. Ja czuję, że smaczna.
Ale ja czuję, że nie smaczna.
No. Zjedz trochę i później ja zjem. Przyszła moja fląderka, to jest filet. Naprawdę duży. Ale to dobrze, bo ja mam ochotę na tą rybkę. Na pewno będzie pyszna, dlatego suwam.
Ja mam większy.
Tego sobie.
Pyszna ta zupka. Ja już mam taką dużą porcję, na mnie czeka, muszę zjeść pół mojej zupy.
Albo... Dobra?
A dobra.
No spoko.
Troszeczkę tylko soli.
O, moja teraz będzie.
Co? Obojętnie już.
Dziękujemy.
Smacznego. Dziękujemy. O Jezu, pyszna.
Proszę wezmę.
Boże mój kochany, dzieci, jak wy to zjecie.
Pyszna.
O, proszę.
Nie, to jest chłop.
Ale sama zamówiłam takie duże, bo pan się pytał, czy na pół nie przekroić. Bo mówił, że są duże, bo mówię, że proszę dwa mniejsze i jedno większy filecik.
Podsuń sobie to tu.
Pan pokazywał, a ja mówię, dobra, niech będzie taki. Mam nadzieję, że zjedzą. Najwyżej weźmiemy później zjecie.
No.
Wzięłaś takie dwa?
Trzy.
Nie wiem, czy to nie jest ten większy. Ale to nic. Dobra, jedz. Jak?
Posuń sobie.
Dobry. Tylko muszę sobie przyprawić i będzie lepszy.
Kochanie. To sobie przypraw.
No nie, chłopie.
Chyba pan niesie następne.
Dawno nie jadłam rybki.
To moje będzie.
Miałam taką wielką ochotę na to.
Cytrynkę.
Ja dałam sobie dużo.
Dobre? Cytrynką?
No.
Ale bialutki ten dorsz. Patrzcie. Czasami są takie, że po prostu są takie czarne, nie? Bo mrożone długo. A ten jest bialutki. O Jezu. Pyszny. Dobra, jemy. 4 takie duże porcje.
Ja wiem, bo jestem mega głodna.
Dobrze.
Bo skakaliśmy 10 minut na trampolinach.
To wieczorem musi wam wystarczyć. Wieczorem sobie zrobimy hamburgery z grilla. Bo kupiłam takie hamburgery wołowe.
I pójdziemy jeszcze na trampoliny.
Teraz nad morze, może wyciągnie z was, nie? <laughs> Najlepsza rekomendacja, jaka chyba może być, to, że dziecko zjadło całą rybę, a frytki są jeszcze nieruszone.
No ale ja jeszcze zjadłam rybkę, żeby mieć już szybkiego coś jedzonko.
To dziecko też.
Numer 2. Numer 3 już w końcu.
Chyba najlepsza rekomendacja, jaka może być, nie?
Mama powiedziała, że jutro sobie weźmie tą rybkę, jaką my mamy, bo powiedziała, że jest lepsza.
Czyli dorsza.
Też. A to masz chyba flądrę.
Ja mam flądrę. No nie, że lepsza, bo ja flądrę uwielbiam, ale po prostu no, przepyszna jest, jak spróbowałam.
Ode mnie.
Kapialusia. Ryba zjedzona, a frytki dopiero zaraz będą dopychane, nie? O, Krzysiu to samo.
Ja zawsze zostawiam najlepsze na koniec.
A tata jeszcze dojada skórkę. Po dzieciach.
Moją też proszę.
Czekaj, czyli zostaw na razie, zostaw tam.
I u mnie tak samo.
Nie wiem, jak może jest skóra.
Najlepsze.
Najedzeni.
I lodami.
<laughs> Zjedliśmy jeszcze lody po drodze.
Ale mam kolkę już.
I idziemy teraz nad morze sobie lasem.
A w drugą stronę pojedziemy.
I chciałam powiedzieć, że za takie 4 wielkie porcje, jeszcze zupa, 2 kole, woda mineralna, zapłaciliśmy 200, niecałe 40 zł, 230 coś złotych. Także uważam, że to jest bardzo mało za takie jedzenie takiej jakości i takie wielkie porcje, 4.
Dobre. Pychota.
Z następnym
Tylko, że mam kolkę.
razem nie weźmiemy zupy, bo po prostu to jest dla nas za dużo. Ona była bardzo dobra, ale już dla nas jest to za dużo. I weźmiemy 2 porcje chyba frytek. No, 2 porcje frytek tylko weźmiemy na pół i surówki też na pół, 2 porcje, bo po prostu to jest wszystko za dużo. No teraz frytek już nie daliśmy rady wcisnąć, ja surówki też wciskałam na siłę, bo po prostu było za dużo, bo ta ryba była duża, a pierwsze co zjedliśmy oczywiście rybkę. Więc na pewno następnym razem zapłacimy jeszcze mniej, no bo weźmiemy mniej tego wszystkiego, bo żeby no, nie marnować bez sensu. I jedliśmy teraz lody, jedna gałka 6 zł, więc też bardzo mało. I gofry z bitą śmietaną 15 zł. My na razie nie jedliśmy, no bo jesteśmy teraz objedzeni, ale później sobie pójdziemy, bo gofry nad morzem są najlepsze. No, można szukać miejsc takich, w których te ceny nie są wygórowane. Wiadomo, może gdzieś tam przy plaży, w sezonie, no to będzie to wszystko droższe, no bo oni muszą zarobić na cały rok. No ale nie, ceny nie są takie duże, jak to niektórzy przedstawiają. Idziemy sobie przez lasek nad morze.
Ja idę się przebrać. Ja też.
Dotarliśmy nad morze. Dzieciaki już wskoczyły. O!
A mam.
Pokaż to. Proszę, złowili glony na sushi. Nie powiedzmy, że mogę sobie sushi robić, bo glony mi złowią.
Też będę jak
Jak?
Wędki, pokażcie same wędki. Dzieciaki zbierają muszelki i są przeszczęśliwe.
Zobacz, ile muszelek znalazłem.
Ja też.
Tyle znaleźliśmy. Ale ty szukaj muszli, a nie się obijasz.
Kolejna.
<laughs> Szukaj mi z muszli, a nie się obije.
Wypiszę cię coś.
Piękne masz muszelki.
Którą pani chce?
Nie tylko tam stanąć, chwilę się nie.